Halo, pan Mirosław?
Halo?
Halo, pan Mirosław?
Tak?
W związku z tym, że nadchodzi czwarta fala COVID-a, zachęcamy pana na udział w szczepieniu, bo nie ma pan przyjętych wszystkich dawek.
Gdzie?
Kiedy by panu odpowiadał termin? Mamy wolne...
Ale gdzie?
Gdzie pan chce się zaszczepić, tak? W Szczecinie najlepiej, bo tu jest napis.
Znaczy, okej, ale skąd pan dzwoni?
Proszę pana, ja dzwonię, tutaj będziemy mieli punkt szczepień w zabawialni. Nie wiem, czy wie, gdzie pan to jest, na Duńskiej.
Nie wiem, gdzie jest zabawialnia.
Na Duńskiej.
Nie wiem. A skąd pan ma mój telefon?
No, w systemie pan jest wpisany, że nie ma pan wszystkich dawek szczepionki przyjętych. Pan Mirosław, tak?
Tak.
Ze Szczecina.
Ale tak, ale to wie pan co, ja sobie dam radę na pierwszą szczepionkę.
Ja proponuję jutro o godzinie 6 rano pierwsza dawka szczepionki.
Jasne. Jasne.
Mamy taką nową odmianę prosto z...
Do dziewiątej jestem w pociągu, więc nie ma szans.
To o 10 by panu pasowało jutro?
Nie, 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 dziękuję bardzo. Nie, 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 nie podjadę.
Proszę pana, zachęcam pana, bo jeśli pan się zaszczepi, to naprawdę.
Czy pan mnie słyszy? Czy pan mnie słyszy?
Proszę pana, mamy nową dostawę szczepionek.
Ale czy pan mnie słyszy?
Prosto z Chin przyjechały, mało ludzi jeszcze przyjęło też.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję bardzo.
Halo, proszę się nie rozłączać, halo. Zapisuję pana na jutro na godzinę 10. Się nie rozłączyć, chcę pana tutaj umówić na dogodny termin dla pana.
Ale proszę pana, ja powiedziałem panu, że dziękuję bardzo, nie skorzystam.
Ale proszę pana, dlaczego pan nie skorzysta?
Ale czy rozumie pan, nie rozumie pan do mnie, jak...
Ale proszę podać argument, dlaczego pan nie skorzysta.
Dlatego, że nie. Bo to jest moje zdanie i dziękuję panu bardzo.
Szczepionka jest... Proszę pana, szczepionka jest zdrowa, a pan odmawia szczepienia zdrowiem, tak? Będzie...
Ale czy pan nie rozumie, co ja do pana mówię?
Ale proszę pana, mamy nowy...
Jeżeli będę chciał się zaszczepić, zaszczepię się u szwagra, który też szczepi.
Jak u szwagra?
Więc dziękuję panu bardzo.
Jak u szwagra?
U mojego szwagra.
A jaki rodzaj szczepionki on tutaj wstrzykuje panu?
Dobrą.
Bo my mamy taki nowy rodzaj, prosto z Pekinu przyjechała, mało osób.
Ale ja panu dziękuję bardzo.
Mało osób jeszcze przyjęło tą szczepionkę. Może być pan pierwszą osobą, która to przyjmie i dostanie pan nagrodę pieniężną. Tam?
Dobry.
Dzwonię w sprawie konia. Na patyku.
Konia na patyku.
140 zł, Hobby Horse.
No i co dalej?
Jest aktualne?
W sensie to są zamówienia, to jest w każdym momencie aktualne, nie?
Aha, to jest na zamówienie wykonywane, tak?
No tak.
A można tego konia zwalić?
Słuchaj, jak się postarasz, to możesz go zwalić, myślę. Albo ewentualnie koń może ci pomóc zwalić twojego konia.
A pani mi pomoże zwalić mojego?
Słuchaj, ja jestem zajęta, więc nie. Ale może ojciec mojego chłopaka może się zgodzi.
Go away.
Aha, a teściowa?
Two ramp.
Myślę, że teściowa jest wierna.
To pan da chłopaka do telefonu, pani da, to ja się z nim dogadam w tej sprawie.
One
Ej, kochanie. Dzwoni do mnie jakiś typ, mówi, że zwalę mu konia. Co powiesz na to? A propos mojego konia tego, a propos hobby horse'ów, czy zwalę mu konia, co na to?
Mogę mu zwalić pustaka na ryj.
Halo, witam, dzwonię w sprawie walenia konia. Ogłoszenie na OLX-ie. Czy pan jest chętny na to? Za 140 zł?
Normalnie. Możesz podjechać mi zwalić mordą, jak chcesz.
A czy pan chce mieć problemy za takie słownictwo, odzywanie się?
Brzmi jak robalini trochę.
Tak, poproszę.
A kto to jest ten Haralini?
Dwa razy to na wybór.
Halo?
Na cienkim i z sosem mieszanym jeszcze poproszę.
Halo?
No halo.
Czyli jest pani chętna, tak?
No <laughs> nie, ja nie.
Kurwa, wszędzie mnie rozpoznają, chłopie. No, masz te fajki na jutro?
Co ty się gadasz do mnie?
O kurde. Ej, bo jego tata odebrał, on miał na jutro nam Nie, pomyliłem numery. A
Ty kretynie, kurwa, jeszcze raz do mnie zadzwoni ktoś z tej swojej, kurwa, mafii, to ci jak was, kurwa, dorwę, to was żywcem zakopię. Bo wyrwam wam, kurwa, łby i nasram do szyi, rozumiesz, gówniarzu?
Jakiej mafii? Pan syn mówił, że papierosy na jutro załatwi. Pana syn.
Rozjebać ci łeb, gówniarzu?
No to pan przyjdzie do szkoły jutro, papierosy wisi syn. 10 sztuk. Zapłacone, zapłacone.
Tak? To ci je w dupę wsadzę, kurwa, frajerze jebany.
Zapłacone miał i nie przyniósł papierosów.
Słuchaj, kurwa, pedale jebany.
Sam jesteś pewny.
Ode mnie się odpierdol i od mojego syna też się odpierdolisz, bo jak nie, to kurwa, to ci mówię, to ci kurwa zakopię żywcem.
Ha. Panie, to pana syn jest handlarzem papierosów, żeby pan zaraz na policji nie był, tak?
Co ty mnie, kurwa, policją będzie straszył, kurwa, gówniarzu?
To, że pana syn sprzedaje tak, elektroniczne papierosy, papierosy rosyjskie po taniości w szkole handluje.
Pojebało cię? Tak? I co jeszcze wymyślisz, kurwa, pojebcu?
Więc...
Ty chyba mojego syna nie znasz, kurwa.
No. No.
Ty, kurwa, głąbie jebany.
No. Tylko że akurat znam, bo z nim chodzę do klasy.
A wiesz, co ja zrobię, co policja dostanie? Policja dostanie twój numer i tego poprzedniego kretyna, który dzwonił.
No to niech dostanie. Ja czekam na swoje papierosy.
Słuchaj, możesz, kurwa, nawet czekać na obciąganie. Mnie to, kurwa, gówno interesuje.
A żebym ja pana zaraz na policję nie zgłosił, bo pan śmiercią grozi.
Jak się nie odpierdolisz ode mnie... No, ja śmiercią ci grożę.
No tak, a to jest karalne.
No bardzo. A wiesz, co to jest stalking, skurwielu?
Stalking, że pierwszy raz dzwonię, bo myślałem, że to jest numer syna, bo taki podał?
Bo taki podał?
No pana syn podał ten numer, żeby dzwonić do niego.
Jak ty się, kurwa, nazywasz, gówniarzu?
Ty, jak się odzywasz? Sam jesteś gówniarz.
Jak ja się do ciebie odzywam? Ja mam swoje latka, kurwa, pedale.
No i chuj mnie obchodzi. Ja mam 20 lat, pana syn wisi fajki i tyle.
To jest, kurwa, głupi.
Powiesz mu w
Więc pan niech taki Tak, bardzo mnie bawi, bo pan się odzywa po prostu jak cham skończony.
Bardzo cię to kurwa bawi, frajerze? No nic dziwnego, bo tutaj kurwa wysyłasz do mnie, jakiś ja sobie rodzicie od kilku dni, o jakichś kurwa papierosach elektronicznych i innych bzdurach.
Co, bo papierosy pana syn miał mi dać i co?
Tak, papierosy miał ci dać, kurwa, kretynie. Mój syn nie ma z tym nic wspólnego.
10 papierosów miał zapłacone, powiedział, że załatwi rosyjskie papierosy.
<laughs> Słuchaj, stary, ja nie wiem, co ty kurwa bierzesz, naprawdę.
I bawi to pana? Nie, 20 zł pan...
Co ty palisz, kurwa, albo ćpasz, nie wiem, nie interesuje mnie to.
20 zł... 20 zł pana syn dostał, miał załatwić.
A ty masz kurwa 20 lat, jak ja mam kurwa 500, wiesz?
No, ja chodzę do...
Po twoim głosie już można powiedzieć, że masz kurwa jakieś maksimum 14.
Ja chodzę z nim...
Także jesteś kurwa głupi, jesteś głupim debilem dla mnie i tak dalej. Poza tym jak dzwonisz, twój numer się normalnie pokazuje.
No i co, że się wyświetla?
Więc zgłoszę to na policję, dupku.
A twój numer też się wyświetla, że grozisz mi śmiercią.
I tego kurwa drugiego kretyna, który do mnie dzwonił, kurwa razem z tobą też.
Czekaj, przeczytam ci coś. Groźby śmierci. Wiesz, co to znaczy? Kto grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa?
Wiesz co? Staj mi fiuta. Słyszysz mnie? Staj mi fiuta, kurwa gówniarzu.
No dobra, czyli zgłosić na policję pana, że pan grozi mi śmiercią i mnie stalkuje, tak?
<laughs> Tak, ja cię starkuję dzwoniąc do ciebie, tak?
Nie, ja dzwonię pierwszy raz, a to nie jest stalkowanie.
No to co ty mi tu pierdolisz, jak stalkowanie może być tylko w jednym kierunku?
No pan powiedział, że mnie zabije. Żywcem.
Nie, ja ci powiedziałem, że cię żywcem zakopię.
Że żywcem mnie zakopie, nasra na mnie i mnie zabije. I wpierdoli.
No i?
No i za te słowa do więzienia można iść nawet w Polsce.
Tak?
Tak.
Straszne.
A założyć się pan chce? Więc radzę teraz przeprosić, bo pan nie trafił na byle kogo, tylko ja zaraz daję rodzicom.
Staj mi fiuta pedale. Tu masz kurwa moje przeprosiny i spierdalaj.
Dobra, czyli przekazuję rozmowę, bo rozmowa została nagrana.
Halo.
Dzwonię w sprawie bokserki Supreme Drip.
Ło, drip, drip.
Tak.
No jest drip, drip, elegancko.
To jest sztywna cena, czy do negocjacji lekkiej? Pan Andrzej przy telefonie, tak?
No oczywiście.
No tylko nie wiem, czy tu panu się coś z ceną nie pomyliło, bo to jest cena za duża, zdecydowanie.
No to ile pan proponuje, no? No ale jak za taki drip, drip, wiesz co ma ten drip, no to gościu, no to jest cena idealna od razu.
No proszę Ale no, bokserki w sklepie chińskim kosztują po 15 zł za sztukę, a pan wystawia za 75 zł. Chyba panu coś się pomyliło, tak?
No cóż, no cóż.
Adas 12 cm wpłacił 2 złote.
No możliwe właśnie, możliwe. No to w takim razie,
A jedyny drip, jaki pan może zaraz poczuć, to po prostu pierdolnę panu w łeb, przyjadę do pana.
no proszę bardzo, proszę bardzo.
I pan teraz wtedy zobaczy ten drip i od razu cena się zmieni, tak?
No, ja dzwonię po TWR-a i będzie tutaj, no, będzie akcja robiona.
No, witam panią.
Dzień dobry.
Mikrocypek wpłacił 3 złote.
Są dostępne w sklepie jakieś symulatory na Wacka?
Są masturbatory jak najbardziej.
A co to robi dokładnie?
Zapraszamy do sklepu stacjonarnego, jeśli chce pan jakichś informacji.
A i wtedy tam pani na miejscu by pokazała.
Wtedy może pan obejrzeć produkty jak najbardziej.
A jak to się używa i tak dalej, jakieś instrukcje są w środku?
Tak, jak najbardziej. Każde urządzenie ma instrukcję.
A to jest bezpieczne, że się od tego nie dostaje nowotworu czy coś takiego?
Polskie prawo działa tak, że produkty, które są niebezpieczne do ciała, nie zostają dopuszczone do sprzedaży, więc jak najbardziej.
Aha, no dobra, to tak za 5 minut tam będę.
Zapraszamy.
Ty, Janio? Halo?
Słucham.
Dzwonię w sprawie buty sportowe Korki, to jest aktualne?
Bansyl. 2 złote.
Jakie buty sportowe?
Co
Korki, Kipsta.
Tak, te korki tak. Mhm.
I to jest za 85 zł?
Jeszcze raz?
Za 85 zł to jest, tak?
Pana źle. Wie pan co, one chyba były dwa razy na boisku z synem, bo on się bardzo szybko wyleczył z piłki nożnej. Nawet nie na boisku, tylko na hali.
Czyli piłka mu się znudziła już?
Tak.
A mój syn się właśnie zapisał. <laughs> Halo?
No, słucham.
I potrzebujemy korków, one są takie, że takie lepsze to są. Że tam gole się strzela dobrze i tak dalej, tak?
Tyzer wpłacił 2 złote.
Wie pan, ja nie wiem, no to od piłkarza chyba zależy, nie od korków.
Zadzwoń na Ol pod jakieś studia do nagrywania i spytaj się, czy mógłbyś tam nagrać.
Od piłkarza to zależy?
Tak.
Aha. No to nie wiem, no. Pani mówi, że one są dwa razy używane, tak?
No, w zasadzie prawie nie użył. No tak, no on był dwa razy chyba na boisku.
A one pachną taką nowością, czy stopami pani syna?
Stopami nie pachną.
A może pani włożyć telefon? Bo mam taki telefon, że przechwytuje zapachy.
Dobra, to wie pan co, no coś jeszcze, bo jakby jestem zajęta.
A czy do buta tylko niech pani wsadzi telefon, ja powącham, czy one są używane.
No wsadziłam, no niech pan wącha.
Wsadzony jest w buta teraz?
Tak, tak.
To rzeczywiście nic nie czuć.
No.
Dobra, o której godzinie jutro?